Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raczki i zapraszam Was na Wasz horoskop na miesiąc kwiecień. Ten horoskop zrobiłam troszeczkę inaczej niż poprzednie, dlatego że wyodrębniłam tutaj sprawy, wydarzenia, rzeczy, które zadzieją się dla każdej z dekad znaku oddzielnie, a więc tutaj bardziej jakby skoncentrowałam się na tym, co będzie się działo w życiu pierwszej dekady, co będzie w drugiej i co będzie w trzeciej dekadzie. To nie znaczy jednak, że jeżeli coś pokazało się wyłącznie w pierwszej dekadzie, że nie może się coś takiego przytrafić i osobom z dekady trzeciej. Dlatego też bardzo bym prosiła, żebyś każdy z Was wysłuchał filmiku do końca. A więc pierwsza dekada. Cóż my tutaj widzimy? I mamy karty, które pokazują, że będzie się w Waszym życiu dużo działo w temacie planowania dzieci, w temacie narodzin, w temacie ciąży, że będzie się tutaj dużo działo w sprawach związanych z tworzeniem takiego gospodarstwa domowego, prawda? Ta cesarzowa tutaj wyraźnie pokazuje, że już są konkretne plany, że coś będzie się tutaj w tym Waszym życiu jak najbardziej działo, że będą pozytywne tutaj pozytywne działania, że wiele z Was w tym miesiącu się zaręczy. W tym miesiącu zaplanuje ślub, datę ślubu, albo w tym miesiącu zdecyduje się na wspólne zamieszkanie z partnerem. Jeżeli jesteście samotni, to z pewnością tutaj w tym miesiącu, zobaczcie, mamy i kochanków, i rycerza pucharów, mamy i cesarzową, a więc z pewnością tutaj pojawi się odpowiednia osoba, która wesprze Was w dalszym życiu, która będzie koło Was, do której będziecie mogli się przytulić, porozmawiać z nią i nie tylko, również zacząć planować coś na stałe, bardziej na stałe. A co będzie w drugiej dekadzie? Druga dekada tutaj również bardzo dobrze będzie stała, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. Również tutaj pewne sprawy związku czy też kontaktów z rodziną, czy też innych spraw zawodowych, finansowych będą jak najbardziej na takiej bardzo dobrej pozycji, będą miały szansę rozwijać się dalej i przynosić Wam radość. Ta karta również tutaj pokazuje, że jeżeli jesteście samotni, to z pewnością ta odpowiednia osoba się w Waszym życiu pojawi, odpowiednia osoba do tego, żeby albo stworzyć związek taki na stałe, stabilny, albo też jakiś związek na boku, jeżeli o coś takiego Wam właśnie chodzi. A mówię o tym dlatego, że pojawiła się tutaj karta rydwanu. A więc bardzo, jeżeli ktoś z Was potrzebuje takiego związku na boku ukrytego, to jak najbardziej osoba odpowiednia do tego celu się pojawi na Waszej drodze życiowej. A co będzie tutaj z raczkami z trzeciej dekady? I mamy tu sprawy finansowe. Dla Was bardzo, bardzo ważne będą sprawy związane z finansami. Tutaj będzie jakieś dziedziczenie, tutaj pojawi się temat zakupu jakiegoś czegoś, co jest bardzo drogie, tak? A więc czy to wasz dom, czy to jakaś działka, czy tutaj odziedziczenie spraw jakiegoś majątku rodzinnego, to wszystko staje na waszej głowie. No i tutaj pokazuje się również przy tym, pokazują się dwie karty, które mówią z kolei, że w związku z tym takim waszym niespodziewanym wzbogaceniem się, niespodziewanym niespodziewaniem jakby przepisaniem na was jakiegoś majątku, to pojawi się całe mnóstwo tutaj problemów. Będzie to dla Was też no, na pewno radosne, ale i mocno uciążliwe, dlatego że trzeba będzie walczyć z przeciwnikami, którzy i tymi widocznymi, i takimi niewidocznymi, czyli wokół całej tej sprawy finansowej zgromadzą się osoby, które będą jakby chciały robić tło do całej sprawy i gdzieś tam się wypowiadać w przeróżny sposób na ten wasz temat. Tak więc będziecie, bardzo możliwe, że będzie to dla Was taki miesiąc dosyć trudny, bo z jednej strony fantastyczny, bo otrzymacie, wygracie, albo no to jest to też karta wygranej może być, tak? Chociaż bardziej mi pokazuje na takie właśnie pieniążki, które przyszły od rodziny, które są wypracowane przez kogoś innego, albo też mają związek z tym, że sprzedacie coś, nad czym, co wy sami stworzyliście w ubiegłych latach, tak? I tutaj pojawią się osoby, które chętnie by pożyczyły, skorzystały, którym nagle trzeba pieniążków do założenia firmy albo do czegoś innego, tak? I będą poszukiwały waszego wsparcia, więc to, a równocześnie ta dobra wiadomość, te dobre sprawy, ta duża kwota pieniędzy, która wpłynie na wasze konto, będzie troszeczkę dla was tutaj też utrudnieniem. A teraz jeszcze raz tak patrząc ogólnie na to, co spotyka wszystkie, co spotka wszystkie tutaj dekady waszego znaku. Cóż takiego mówi? A więc zobaczcie jeszcze raz, tak pokazuje, że będzie coś się działo w sprawach i zarówno tych rodzinnych, miłosnych, uczuciowych, jak i w sprawach takich finansowych, przyziemnych bardziej, tak? Czyli tutaj będziecie mieli szansę wszyscy stworzyć nową rodzinę, stworzyć tutaj dobry, solidny związek. Będziecie mieli szansę na to, że mając tutaj, dziedzicząc coś, albo kupując, albo tutaj sprzedając to, co do tej pory mieliście, żeby móc tutaj sobie kupić coś drugiego, będziecie mieli szansę rozpocząć i stworzyć, kształtować swoje życie od początku, tak? Tutaj w Waszym przypadku nie widać tego nowego początku tak mocno jak w przypadku poprzedniego znaku zodiaku, ale również będziecie dokonywać zmian. Będziecie dokonywać zmian z tym, że nie będzie u Was, nie będą te zmiany takie gwałtowne na hop hura, nie będzie to niszczenie tego, co było do tej pory. Raczej kontynuowanie albo budowanie czegoś od samego początku, bez konieczności opuszczania tego, czym żyliście do tej pory. Czyli nie będzie to miesiąc tak drastycznych zmian, jak w przypadku innych znaków zodiaku. A więc moi kochani, ja Wam życzę fantastycznego miesiąca. Niech Wam się tutaj szczęści i w dziale pracy, i w dziale finansów, i w dziale spraw finansów uczuciowych i zawodowych. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.